Rozegrany, wygrany 4-2. Podsumowanie.
Tak, przede wszystkim była to dla nas gra, która miała na celu dać możliwość gry zawodnikom, którzy we wczorajszym spotkaniu ligowym nie wystąpili, więc w głównej mierze mieliśmy dzisiaj zawodników z ławki rezerwowych plus tych, którzy się do tej kadry meczowej nie załapali. Fajnie, dla nich dobra okazja, dla nas dużo materiału do analizy, dobre boisko, fajny przeciwnik, także jesteśmy zadowoleni z tego spotkania.
No to jak już tak, że mieli szansę zagrać ci, co na ogół nie mają szansy, to która formacja, a może który zawodnik się z nich wyróżniał? W ta pierwszej połowie, czy w tej drugiej połowie?
Może nie na ogół, bo jesteśmy po pierwszej kolejce i jak gdyby jesteśmy w fazie budowania cały czas drużyny, szukamy optymalnych rozwiązań. Także zobaczymy, jakie dalej będą decyzje. Na gorąco nie chciałbym oceniać i zabierać głosu indywidualnie. Jesteśmy zadowoleni bardziej z drugiej połowy, bo gdzieś tam się udało tą szalę wyniku przechylić na swoją korzyść. Natomiast mówię, my akurat pracujemy w ten sposób, że dla nas wyznacznikiem jest analiza, materiał i wtedy będziemy dopiero wyciągać wnioski. Na gorąco, mówię, dobry zespół rywala, fajne boisko, mogliśmy się sprawdzić, także super.
Dzięki.